W dzisiejszym odcinku zostałem adoptowany przez dwie rodziny. Rodzina brzydkich, czyli odkurzanie mnie i jedzenie pająków. Rodzina modelów, czyli farbowanie włosów i mój pokaz mody. Było naprawdę grubo, więc oglądaj do końca. Jak dasz super like, to będziesz szczęśliwy. Napisz w komentarzu, która rodzina lepsza, a przypnij serduszko, odpiszę. A i wbicia Discorda i zapraszam do filmu. Okej, słuchajcie, dzisiaj jest mój wyjątkowy dzień.
Czy wy serio mówicie, że obie rodziny chcą go adoptować?
Tak, tak. Jestem niesamowitym dzieckiem.
Naprawdę? Jego? On jest taki denerwujący!
Nie, nie, proszę pani, pani źle wypowiedziała to słowo. Chciała powiedzieć, że niesamowity. Nie mówi się denerwujący, tylko wymawia się niesamowity.
Nie, wymówiłam to dobrze.
Okej.
Muahahaha.
Ej, ty, czy ty się z tego zaśmiałeś? Wielka głowo, chcesz, żeby ci przywalił na dobranoc?
Kto nazywa mnie wielką głową, orzełku?
A, nie! <laughs> Okej, dobrze. Każda rodzina dostanie go na jeden dzień. A po upływie 3 dni on dostanie się do... A nie, to jest pająk!
To nie pająk, a moja żona!
Przepraszam.
Ale tak jak mówiłam, będzie mógł wybrać rodzinę, z którą będzie żył. Zrozumiano?
Zrozumiano, zrozumiano!
Okej, pierwsza rodzina brzydka.
Okej, słuchajcie, jestem adoptowany po raz jakiś 3000, 4567 raz. <laughs> Ale może w końcu ta jedna rodzina mnie polubi. Ale ta rodzina wygląda naprawdę dziwnie i ma śmieszne twarze.
Okej, synu, chodźmy do domu. To jest moje Ferrari!
Ej, czekaj, co, ale to nie jest Ferrari, to jest brzydkie! Wygląda jak jakiś śmierdzący szczur.
Synu, Ferrari to jest w silniku!
O, w silniku? <laughs> Dobra, niech będzie. <laughs>
To ma silnik lepszy od samolotu!
Okej, niech będzie. O, ale to jest szybkie! Okej, jesteśmy w domu. Oho, to było naprawdę szalone. Wow, w porównaniu jak ta rodzina wygląda, ten dom jest naprawdę super. Ale czekajcie, muszę sprawdzić, czy nie ma tu przypadkiem jakichś pająków. Nienawidzę ich.
Nie martw się, synu, nie ma pająków!
Ale jak to możliwe? Zjedliśmy je wszystkie!
Nom, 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 nom.
Czekaj, co ty masz na myśli, że wkładasz pająka do ust jak loda ekipy? Okej.
Tak!
Ale to przecież nie smakuje tak dobrze jak lody ekipy.
Ale to są lody ekipy wersja pajęcza! Musisz spróbować!
O nie, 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 dziękuję, mam swoje pyszne lody ekipy. O, takie przepyszne.
Macie może trochę lodów ekipy w domu?
Mamy chipsy wersja pająk!
Czekajcie, czy wy dosłownie wszystko jecie z pająkami? Halo, halo, zgaduję, że siedzicie na jakimś słabym fotelu. Spokojnie, spokojnie, mam dla was rozwiązanie. Czyli fotele gamingowe Diablo, a szczególnie fotel gamingowy X-HORN 2.0, którego sam posiadam. Bez niego wiele dziwnych momentów z brzydką rodziną bym nie wytrzymał, bo jest naprawdę wygodny, więc radzę zajrzeć do linku w opisie i poczuć się z nimi jak rodzina modeli. Ale zachęcam również do wzięcia udziału w pewnym konkursie od Diablo, czyli Diablo Family Challenge. Super nagrodami, ale pamiętajcie o wykonaniu każdego zadania, a może to wy wygracie. W opisie. Ale one są takie całe owłosione i mają jad i czerwone oczy. Tak. Okej, nieważne, nie pytałem.
One z tym smakują lepiej! Chrupiące!
O, ja też uwielbiam chrupiące jedzenie, ale myślę, że zostanę chyba przy lodach ekipy.
O, kawałek loda ekipy ugrzązł ci w zębach.
O, dzięki, a gdzie jest lustro i wyjmę to teraz? W tym domu nie ma lusterek. W tym domu są zabronione. Czekaj, co? Dlaczego w tym domu lusterka są zakazane? Wiecie co, to troszeczkę przerażające.
Wszystkie pękły, kiedy na nie spojrzeliśmy!
Aha, okej. <laughs> A to dlatego, że jesteście tacy brzydcy, brzydcy.
Nie martw się, wiem, jak wyjąć pajęcze lody ekipy z twoich zębów.
Okej.
Połóż się!
Okej, mamo, leżę i czekam. Co robi moja mama? Co ty robisz, mamo? O, czekaj, już nie ma tego kawałka lody ekipy w moich zębach. Swoją drogą, dlaczego mój brat wygląda tak dziwnie? On jest dzieckiem, a ma twarz jakiegoś 50-latka. To naprawdę dziwne.
Jesteśmy biedni!
No nie wiem, czy jesteście tacy biedni, wasz dom wygląda naprawdę dobrze. Jesteście bogaci, ale ubrani jak kupa.
Też może loda ekipy?
No pewnie, że tak.
Znalezionego pomiędzy palcami moich stóp?
Nie, nie, nie dziękuję, nie lubię lodów ekipy z palców stóp.
Okej, więcej dla mnie. O, jest głodny!
O, ja jestem bardzo, mój brzuch burczy. Naprawdę myślę, że przydałoby mi się zjeść coś smacznego.
Chodźmy po lody! Były nam się pajęcze lody ekipy!
O, to w sumie może dobrze.
Okej, synu, zostań w domu!
Dobrze, zostanę w domu.
Zabierzemy nowego niebieskowłosego na po lody!
Wow, ale super!
Wejdź do samochodu, Goti!
Okej, dobrze, mamo, już tutaj wchodzę. Okej, siedzę na tylnym siedzeniu, ale czy możemy tym razem jechać trochę wolniej? Ostatnio to było zdecydowanie za szybko. A myślałem wtedy, że żartują z tą prędkością. O mój Boże, żartujecie sobie ze mnie, czemu my jedziemy tak szybko? O mój Boże, prawie dosłownie bym wypadł. Czekajcie, czy wy sobie żartujecie ze mnie? Czy oni właśnie wjechali samochodem do środka? To nie drive-thru.
Nie.
Czekajcie, dlaczego ona nie chce nam sprzedać lodów ekipy?
To nie jest dry food i śmierdzicie!
Wow, to jest naprawdę niemiłe i tak się nie mówi. Dobrze, rodzino, wynośmy się stąd i ona jest jakąś wielką paniusią i jest niemiła.
Radzę wam wziąć kąpiel z bąbelkami.
To było naprawdę niegrzeczne, co ona do nas mówiła. Naprawdę, to było głupie. Brzydcy ludzie są traktowani w ten sposób.
Okej, chodźmy na pizzę.
Okej, przynajmniej teraz tata jedzie z normalną prędkością. Może dlatego, że mu smutno, że nie chciała nam dać lodów ekipy pajęczy. Ale w sumie naprawdę nie chciałem jeść tych pajęczych lodów. Okej, ale chodźmy na pizzę. Witam, proszę pani, miło cię poznać, jestem Goti i to jest moja brzydka rodzina.
Hej Goti, wyglądasz trochę inaczej niż twoja rodzina.
Tak, tak, bo jestem przepiękny.
On też jest brzydki.
Ej, co masz na myśli? Brzydki? Moja babcia mówi, że jestem przesłodki.
Mogą dać mi te kupony za darmo.
Pepperoni!
Okej, zdobędę je dla rodziny.
Co to za zapach?
O, mam nadzieję, że nie zostaniemy stąd wyrzuceni za śmierdzenie.
Myślę, że to twoja pizza.
Co ty powiedziałeś?
Ona wydaje się być naprawdę wkurzona.
Stąd wyjdź i zabrać swoje kupony!
Znowu zostajemy już wyrzuceni z jakiegoś miejsca przez to samo.
I tak tu wrócimy.
Rodzino, więc co zjemy? Jestem taki głodny.
Chodźcie, rodzino.
Czekajcie, nie zostawiajcie mnie! Okej, dobra, jestem. Nie wiem, ale mam już tego cały czas dość. Jesteśmy wyrzucani dosłownie z każdego miejsca i nie mogę nawet zjeść lodów ekipy na obiad. Okej, wygląda na to, że wróciliśmy do domu.
Cześć, zrobiłem obiad.
Czekaj, co zrobiłeś, co? To jest naprawdę dużo jedzenia. W końcu coś zjemy. Ale pomimo, że ta rodzina jest naprawdę brzydka, to oni są naprawdę mili. Szpinak, żółta papka i stek.
O tak, niedzielny pająk.
He, niedzielny pająk?
Znalazłem to wszystko w moich pieluchach. <laughs> Wziąłem je z moich pieluch.
Czekaj, co? Okej, to może ja się powstrzymam przed jedzeniem, to brzmi naprawdę obrzydliwie.
Okej, czas na gry rodzinne.
Czekaj, co gry rodzinne? Jestem naprawdę podekscytowany. Ale w jakie gry będziemy grali?
Puku, puku.
O, brzmi to trochę jak moja ulubiona gra Pokémon. No w sumie to nie. Ale pokaż mi tą grę. Czekaj, co się dzieje? Czy oni właśnie uderzają się młotkami w głowę? Czekajcie, czekajcie, co się stało? Tato, tato, wszystko w porządku? Halo, rodzino, cofnijcie się, próbuję go ratować. Tato, czy ty właśnie pierdnąłeś? A, to obrzydliwe!
Czekajcie, czy on właśnie po zemdleniu wstał, robiąc fikołka?
Okej, czas na sen, robi się późno!
Czekajcie, czy oni po prostu śpią na podłodze? To jest naprawdę niezdrowe!
Pokażę ci twój pokój!
Czekaj, mam własny pokój. O kurde, jestem naprawdę podekscytowany. Czekajcie, co? 24-calowy monitor? O mój Boże, ten pokój jest naprawdę fajny, to jest epickie. I mam jeszcze łóżko wodne, wow! O, to nie jest twój pokój. Ej, czekaj, co? Co masz na myśli, że to nie jest twój pokój? Tu nie widzę żadnego innego miejsca.
Pójść w górę!
Czekaj, co? Spójrz w górę. Czekaj, co? Czy to jest mój pokój z sejfem i dziwną kamerą skierowaną na mnie? Okej. Ale to czas na sen.
I jak będziesz głodny, to masz mnóstwo pająków pod poduszką!
Czekaj, co? Pająki pod poduszką? Co do diabła? Nie, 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 ja idę stąd! Jesteście naprawdę mili, ale po prostu nie mogę z wami zostać. A to czas na kolejną rodzinę.
Witaj w swoim nowym domu!
Wow, on naprawdę wygląda pięknie. <laughs> Zdecydowanie w tym domu nie będzie pająków.
Jestem Justin Bieber!
Czekajcie, czy to jest ten słynny model?
A to jest Janet!
Czy to jest ta słynna modelka? Ale muszę być szczery, że tak szczerze przy was czuję się brzydko.
I jesteś dzieckiem, to normalne!
Czyli jako tata myślisz, że jestem brzydki?
Musimy cię naprawić.
Dobrze!
Potrzebujesz poprawy!
Kochani, ta rodzina jest naprawdę błyszcząca, ładna i słodka, a ja obok niej wyglądam brzydko. Mam nadzieję, że nie będą mnie za to wyzywać.
Co on ma na sobie? Córko, on jest trochę biedny. A nie jest brzydki.
O, kochani, słyszę wszystko, co mówicie i naprawdę nie czuję się z tym dobrze.
Nie martw się, zabierzemy cię na zakupy! Kupimy ci jakiś nowy garnitur za 4000 złotych!
O, to brzmi naprawdę fajnie. Ale ja wybiorę to, co będę nosił.
Nie!
A, przepraszam, siostro.
Musisz pasować do ubioru naszej rodziny!
Czekaj, myślałem, że ładnie się ubieram.
Chcemy dobrze wyglądać, a teraz wejdź do samochodu!
Okej, słuchajcie, moja rodzina mnie zabiera teraz do sklepu z ciuchami. Czekajcie, Rockstar? Czekaj, co? To jest tylko dla gwiazd, nigdy nie byłem w stanie sobie pozwolić na takie rzeczy.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc? O mój Boże!
Czekaj, co?
Bieber!
A no tak, mój tata jest naprawdę super gwiazdą, to znaczy, że jest najsłynniejszym modelem na świecie.
Czy mogę zrobić zdjęcie?
Czekaj, co? On chce zdjęcie dosłownie z moim tatą. Ej, proszę pana, czy pan też chce mieć mnie na zdjęciu? Jestem jego synem i jestem niesamowity.
Ze wszystkich z wyjątkiem tego niebieskiego!
Czekaj, co?
Ponieważ ty jesteś tak ładny jak twój ojciec!
Okej, rozumiem, że moja rodzina się do mnie nie przyznaje.
Okej, dobrze! Idź znaleźć coś ładnego dla siebie!
Poczekaj, co? To naprawdę dużo pieniędzy. I muszę przymierzyć trochę ciuchów. O, tak mi się podoba, co myślicie, rodzino?
Nie!
Brzydkie!
Znajdź garnitur Gucci jak twój tata!
O, czekaj, chcesz, żebym ubrał się tak jak ty? Okej, dobra, przymierzę garnitur. Okej, dobra, czy teraz wyglądam jak model? <laughs>
Wyglądasz dobrze!
Dziękuję, proszę pana.
Perfekcyjnie!
Goti, mam dla ciebie niespodziankę! Chodź za mną!
Okej, dobrze, mamo, chodźmy. Okej, jestem ciekawy, co to będzie za niespodzianka, ale nie mogę się doczekać.
Szybko, szybko, szybko!
Okej, dobra, jestem ciekawy, co to będzie, kochani. Jestem naprawdę głodny po ostatniej nocy, nie jedząc nic w domu brzydkiej rodziny. Mój brzuch tak burczy. Ale kochani, czy ja myślę, czy my idziemy na lody ekipy? O mój Boże, moje ulubione lody ekipy.
Nie możesz jeść lodów, tylko możesz pić wodę! Musisz być chudym modelem!
Poczekajcie, tylko wodę, ale w sumie to lubię wodę i jest naprawdę smaczna. Ale zdecydowanie wolałbym lody ekipy.
Musimy być zdrowi i chudzi! Zmień swoje brzydkie myśli!
Czekajcie, lody ekipy to nie są brzydkie myśli, ale czekajcie, jak nie lody, to może trochę chipsów. Naprawdę lubię chipsy.
To jest twoja niespodzianka!
Czekajcie, czy my idziemy do sklepu spożywczego z chipsami? Jestem tak blisko, wystarczyłoby podejść.
Tutaj! Goti, tutaj!
Czekajcie, czy my idziemy do fryzjera i na paznokcie? Ale ja nie jestem dziewczyną, więc po co mam tam iść?
Witam w salonie piękności, co mogę dla was zrobić?
Ja bym chciał paczkę chipsów, proszę!
Mój syn potrzebuje zrobić paznokcie. On jest naprawdę niegrzeczny. W porządku, jakiego koloru chcesz paznokcie?
Czekaj, co? Ja nie chcę malować paznokci!
Brzoskwiniowy, różowy, czarny, żółty, a może czerwona róża? Czerwona róża!
Czekaj, nie, ja nie chcę malować paznokci i nie możecie mnie zmusić. A, żartujecie sobie ze mnie?
Paznokcie zrobione!
O, dzięki Bogu. W porządku, mamo, czy możemy już stąd wyjść?
Nie, jeszcze nie! Potrzebujemy lepszych włosów!
O, o! Przecież moje piękne niebieskie włosy są piękne! Naprawdę nie chcę ich zepsuć, wyglądają jak diamenty.
Zgadzam się, wyglądają trochę brzydko.
Usiądź na krześle!
O nie, żartujecie sobie ze mnie. Naprawdę mam do tego złe przeczucia. Ona dosłownie mi teraz obcina włosy.
Okej, chodź za mną!
Okej, to wszystko mam tutaj wejść?
Musimy je wysuszyć!
Okej, nie po co mam je suszyć, jak są suche? Okej, dobra, nie po co mam je suszyć, jak w sumie to są suche. Co, dlaczego OM? Na pewno te włosy wyglądają dobrze i pięknie.
Pięknie!
Okej, pozwól mi je zobaczyć. Co to jest? Czemu mam różowe włosy? Wygląda teraz jak jakiś Jigglypuff. <laughs> Naprawdę nie sądzę, że wygląda dobrze.
To jest czas na pokaz mody! Chodź!
Okej, ale czekaj, pokaz mody? Co my będziemy robić? My będziemy oglądać pokaz mody. Czekaj, czy to jest on? To on tam robi, tato!
O, synu, w sam raz na czas! Właśnie się rozgrzewam!
Czekaj, rozgrzewasz się?
Co się stało z swoimi włosami?
Wiem, że są brzydkie, ale mama mi to zrobiła. Wyglądam naprawdę, naprawdę
okropnie! Nie przejmuj się, rób pajacyki!
Okej, dobrze, tato, jestem naprawdę w tym dobry! Mogę wymachiwać moimi rękami jak PJ skrzydłami.
Teraz pokażę ci, jak to się robi!
Okej, dobra, usiądę tutaj i będę obserwował z trybunów. Kibicuję ci, tato!
Jessica, jesteś pierwsza!
Wow, ona jest naprawdę dobra, ona robi jakieś ruchy taneczne i takie tam. O mój Boże, oni są tacy w tym dobrzy. Mam nadzieję naprawdę, że nie będę musiał tego robić, bo będę wyglądać naprawdę głupio. A tata to nagrywa. O, a teraz idzie moja siostra.
Dawajcie, dziewczyny!
Wow, to wygląda naprawdę dobrze. Też chciałem być takim dobrym modelem, ale myślę, że jestem za brzydki. O nie, tata mnie teraz nagrywa i wszyscy się na mnie patrzą.
Twoja kolej!
O-o! Okej, ale najpierw muszę sprawdzić, czy nie ma tutaj przypadkiem pająku.
To był najlepszy pokaz, jaki kiedykolwiek widziałem! To było wspaniałe! Nigdy wcześniej takiego czegoś nie widziałem!
Czekaj, co mówisz tak poważnie, tak naprawdę, naprawdę?
Użyję tego w moim następnym pokazie!
Wow, musiałem być naprawdę dobry, może jestem stworzonym modelem!
Żartowałem! Nigdy nie pokazuj się na moim pokazie! Wracasz do centrum adopcyjnego dziś wieczorem!
O-o! Ludzie, myślałem, że naprawdę szło mi dobrze, ale wygląda na to, że wracam do centrum adopcyjnego.
Au!
Nie jesteś mile widziany!
To naprawdę wredne.
Nigdy nie pojawiaj się na moim pokazie!
Przepraszam, tato, ale może mógłbyś mnie nauczyć czegoś więcej, jakichś fajnych ruchów? Proszę.
Pluję!
Nie nazywaj mnie tato! Córeczko, chodź!
Czekajcie, czy oni dosłownie zostawili mnie tutaj w ciemności? To jest naprawdę przerażające! Jesteście dosłownie tacy podli!
Trzymaj się!
Bo to było naprawdę pomieszane. Oni byli tacy podli bez powodu. Ale nauczyłem się jednej rzeczy. Liczy się to, jakim jesteś, a nie to, jak wyglądasz, bo brzydka rodzina była o wiele milsza. Czekaj.
Znowu? Nie!
Okej, ale ja już nie chcę wracać do centrum adopcyjnego. Aaaa! Okej, a ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba z dzwonkiem i łapkę. No na co czekacie? Wbijcie na te filmy, co tutaj macie. Zasubskrybujcie kanał i do następnego filmu. Łacia! Pa, pa! I jeszcze raz zapraszam do kupna fotela gamingowego Diablo X-HORN 2.0, żeby poczuć się jak rodzina modeli. Link w opisie i do następnego filmu.